Cześć, witam Was serdecznie na moim blogu. Ja mam na imię Anita i zajmuję się technologią świadomości, która pozwala lepiej zrozumieć samych siebie i otaczający nas świat. I dzisiaj chciałabym się zająć takim tematem, który będzie powiedzmy na styku polityki i socjologii, dlatego że sama z wykształcenia jestem socjologiem i lubię analizować pewne wydarzenia, które dzieją się właśnie pod tym kątem, z pewną pogłębioną jakby świadomością na temat mechanizmów, które tymi społeczeństwami i politycznym ich życiem, prawda, tutaj powodują. I taką kwestią, do której chciałabym się dzisiaj dokleić, to jest coś, co można by było nazwać współczesną wojną pomiędzy lewactwem a konserwatyzmem. Można by było powiedzieć w takim telegraficznym skrócie, już nie specjalnie się w to angażując, jeżeli chodzi o jakieś szczegóły, jeżeli ktoś ma ochotę, to najlepiej sobie uzupełnić samemu takie informacje. Natomiast można powiedzieć, że współczesna myśl humanistyczna, czy taka, do której powiedzmy te lewacko nastawione powiedzmy grupy światopoglądowe wykazują powinowactwo, tak naprawdę ma swoje źródło w epoce rewolucji francuskiej, czy w momencie rewolucji francuskiej. Dlatego, że wkrótce potem w zasadzie nastąpiła rewolucja, jeżeli chodzi o świadomość, tak? Za rewolucją taką związaną z polityką, tak? I z pewnymi przemianami społecznymi, jeżeli chodzi o samą, powiedzmy, nie wiem, demografię czy podział pracy, nastąpiła zmiana światopoglądowa. I bardzo mocno w tamtym czasie rozwijał się marksizm, który zresztą do dzisiaj ma swój bardzo duży udział w zasadzie w tej współczesnej myśli społecznej. I w zasadzie można by było powiedzieć, że to był taki czas, kiedy generalnie odcięto człowieka od religii, tak? W sensie takim, że ta rola Kościoła, ona została troszeczkę umniejszona i te wszystkie ideały, którymi Kościół do tej pory, czy moralność na straży której stał, ona została w pewien sposób jakby podważona, tak? W sensie takim, że jego jakby występowanie w charakterze nieomylnej instancji, która decyduje o tym, co się dzieje z człowiekiem, została w pewien sposób zredukowana, nie zupełnie wykorzeniona, ale bardzo silnie osłabiona, tak? I dzisiaj mamy taką sytuację, że to lewactwo, tak, które wyrosło na kanwie właśnie tamtych przemian światopoglądowych, które jakby starały się, przynajmniej tak to rozumiem, oddać człowieka samemu sobie, doprowadziły do takiego momentu, w którym dzisiaj już mamy, prawda, tego typu nurty w ramach tego całego trendu światopoglądowego, które mówią o tym, że człowiek zasadniczo może sobie nawet wymyślić, jaką płcią chce być. Czyli jeżeli sobie zobaczymy na cały proces, jak to wyglądało, gdybyśmy sobie wyobrazili człowieka, że to jest koralik, który jest zawieszony na nitce z jednej strony, jakby od góry, a z drugiej od dołu do ziemi jest przytwierdzony, od góry do nieba, tak, czyli do tych wszystkich, powiedzmy, duchowych sfer, To rewolucja francuska i to, co po niej nastąpiło, odcięła człowieka tą górną nitką, natomiast współczesne nurty lewackie, tak, i cała ta filozofia, z którą dzisiaj mamy do czynienia, ona tak naprawdę odcina też człowieka od biologii i zostawia go w pewien sposób samemu sobie. Dlatego, że do tej pory było trochę w ten sposób, że tym życiem społecznym właśnie nawigowały pewne instytucje typu Kościół, typu dzisiaj państwo, tak, które w zasadzie stoi na straży tak, tych humanistycznych ideałów, a przynajmniej powinno tak naprawdę na tej straży stać. Natomiast wychodzi na to, że dzisiaj to już w zasadzie troszeczkę nic nie wiadomo i ludzie gdzieś podskórnie czują, że coś tu się nie zgadza, ale tak naprawdę nie są w stanie do końca powiedzieć, o co chodzi. I teraz jeżeli sobie zobaczymy na całe, powiedzmy, przemiany społeczne, na te wędrówki ludów, które dzisiaj nas też dotykają, jeżeli chodzi na przykład o tak zwanych uchodźców napływających z terenów Syrii i Afryki Północnej, no to w tej sytuacji powstaje taka opcja, że ten strach i to zagubienie w człowieku jakby wypływa coraz bardziej na wierzch. I czyli mamy coś takiego, że dryfuje sobie w powietrzu, tak? W jakimś sensie nie będąc przyklejonym ani do żadnej, powiedzmy tutaj, instytucji, która by wykazywała albo powinowactwo, tak? Do jakichś kwestii związanych z duchowością, a z drugiej strony cała sytuacja jakby takiego materialnego odniesienia, do którego w pewien sposób jakby ten kult rozumu, tego szkiełka i oka do tej pory jakby nawiązywał, tak? Czy co przyjmował za pewnego rodzaju wyznacznik, tak? Którym ta świadomość ludzka miała się we współczesnych, nowoczesnych czasach kierować, no ten drugi też już ulega w pewien sposób erozji. No i co taka ludzka świadomość, która zostaje rzucona sobie po prostu na taki wiatr, ma w tym momencie zrobić? Zauważmy jedną rzecz, że naturalną rzeczą jest to, że skoro powiedzmy to lewactwo tak mocno jakby człowieka tutaj wykorzenia i w zasadzie zabiera mu tę podstawową tożsamość biologiczną, jakąś taką narodową, tak, dlatego że mówimy o jakimś tam kosmopolityzmie, o nowoczesności i tak dalej, no to naturalną wersją jest coś takiego, że człowiek skręca w prawo, tak, czyli po prostu jakby próbuje się z powrotem przytulić do tych powiedzmy starych wartości typu powiedzmy, no nie wiem, religia, konserwatyzm, rodzina, przynależność, państwo i tak dalej. Tutaj w Polsce jest bardzo mocno jest obecne. Natomiast moja diagnoza tego jest taka, że to jest tylko pozorne rozwiązanie, dlatego że jakby cały cykl przemian i ten cykl czasowy, w którym my w tym momencie się znajdujemy, on nie ma za zadanie wskazać jakby, która z tych stron, czyli lewa czy prawa, jest lepsza i właściwa, tylko on pokazuje, że obie są jednakowo nieaktualne i jednakowo nie prowadzą w zasadzie do niczego. To wygląda trochę w ten sposób, jakbyśmy byli takim jakimś, nie wiem, jakąś rośliną, którą się po prostu w jedną, w drugą stronę macha, w sensie próbując wyrwać, poruszyć te korzenie, tak? Tak jakbyśmy byli rośliną gotową do zbioru. I w pewnych kontekstach, jeżeli mowa o czasach ostatecznych i o apokalipsie, tak, można by było powiedzieć, że no, w zasadzie ten czas żniw według niektórych, jakby to powiedzieć, tendencji, czy powiedzmy trendów postrzeganiowych, tak, czy światopoglądowych, on faktycznie ma w tym momencie miejsce. I osobiście, jeżeli chodzi o mnie, to uważam, że faktycznie tak jest, tak, dlatego że to jest taki moment, w którym pewien, jakby to powiedzieć, cykl dojrzewania nas jako ludzkości zamknął pewne koło i kwestia jest taka, że jakby właśnie my w pewien sposób jesteśmy zmuszani przez te przemiany do tego, żeby przejść na dalszy etap, żeby to inaczej jakby zacząć wszystko procesować. Natomiast problem polega na tym, że większość z nas może nie być zwyczajnie na to gotowa. I teraz o co tutaj generalnie też chodzi, że cała ta sytuacja stawia człowieka w takim sensie, że on musi odkryć na powrót swoją właściwą tożsamość. I zauważmy, że w momencie, kiedy, dajmy na to takie instytucje jak Kościół, które w początkowych fazach były jakby zakładane przez uczniów takich szkół, które faktycznie na tej duchowości, takiej głębokiej, powiedzmy, budowały, tak, i miały do tego dostęp, to na chwilę obecną jest to instytucja, która po prostu strzeże jakiegoś tam rodzaju porządku społecznego i moralności. Też nie uważam, że gdyby go w jednej chwili ewaporować, to by nagle wszystko spłynęło tutaj wielką szczęśliwością. Dlatego, że dla wielu ludzi rzeczywiście jest to jakimś wyznacznikiem i azymutem, tak? Jeżeli człowiek nie potrafi sam z siebie kontrolować pewnych rzeczy i wykazywać pewną organiczną moralnością, to lepiej mieć protezę, za pomocą której się po prostu, że tak powiem, pewne masy społeczne ze sobą nie pozabijają zwyczajnie, tak? To jest jakby jedna sprawa, a druga sprawa jest taka, że jakby to te czasy wymuszają to, żeby jakby poszukiwać, tak? Czyli poszukiwać odpowiedzi na takie pytania, na które takie instytucje jak Kościół katolicki czy jakikolwiek inny w zasadzie dzisiaj nie dają odpowiedzi. Dlatego, że po prostu ludzie, którzy go budują, czy ludzie, którzy służą mu w kategoriach właśnie kapłanów, tak? Czy ludzi, którzy po prostu są w strukturach hierarchii tychże instytucji, oni po prostu są w zasadzie zwykłymi ludźmi, którzy służą pewnym, jakby to powiedzieć, egregorom czy agregatom społecznym, wielkim grupom, które po prostu same z siebie mają pewną moc, tak? I jakby samą tą masą pewnych przekonań i pewnego zbioru jakby dusz, tak? Czy powiedzmy jednostek, które w obrębie ich występują, stąd czerpią swoją moc i stąd czerpią swój wpływ, tak? Można by było to gdzieś tam dalej rozwijać, ale no nie chciałabym tutaj w to dalej wnikać.
Natomiast nie o takie zrozumienie tutaj chodzi, ponieważ to jest po prostu zwyczajnie niewystarczające. Dzisiaj czasy współczesne stawiają człowieka przed taką koniecznością, żeby właśnie sięgnął po swoje dziedzictwo, sięgnął po to, kim on właściwie jest i po co tutaj przybył na tą, powiedzmy, nie wiem, ziemię, tak? Czy w ten czas i przestrzeń. To są takie czasy, które stawiają przed nami konieczność zadania sobie pytania, jaki jest sens naszego życia i po co my tutaj właściwie jesteśmy. I wierzcie mi, że na takie pytania można znaleźć odpowiedzi. To nie jest tak, że w ogóle tego znaleźć nie można, natomiast żeby je uzyskać i żeby być w stanie je usłyszeć, trzeba po prostu przejść pewną ścieżkę zdrowia. I teraz po drodze tutaj, powiedzmy, ponieważ Kościół i powiedzmy te instytucje, które miały kiedyś, powiedzmy, taką wiedzę, która była związana właśnie z miejscem człowieka na tym świecie, jego celem istnienia, takim prawdziwym i realnym, one z różnych względów tęże wiedzę utraciły, no ale pustej przestrzeni nie ma i pojawiają się takie zjawiska społeczne jak na przykład New Age, tak? I wszelkiego rodzaju ojejku, historie, które są związane właśnie z prowadzeniem różnego rodzaju działalności subtelno-materialnej, które mają w pewien sposób za cel sobie stawiają przywrócenie tejże duchowości. I jakby otwarcie człowieka na to, że jest kimś więcej niż tylko i wyłącznie właśnie ten ludzki stworzony z białka skafander. I powiem w ten sposób, że jest to do pewnego stopnia przydatne, w takim sensie, żeby rozwinąć w sobie świadomość tego, że nasza osobowość jest czymś więcej niż tylko i wyłącznie właśnie ciałem wraz z mózgiem, tak? Że po prostu są pewne zakresy w człowieku, które są tak samo realne jak nasza ręka, noga czy ucho i że można się powiedzmy w tych zakresach równie sprawnie poruszać, co powiedzmy rowerem do pracy codziennie. Natomiast to nie jest duchowość, tak? I często te powiedzmy obszary, czy te zakresy wiedzy, która jest proponowana, one tak naprawdę podszywają się w pewien sposób pod duchowość, mówią o sobie, że one rozwijają duchowo, co moim zdaniem nie jest do końca właściwym określeniem tutaj tego całego zdarzenia, ponieważ one rozwijają i dają dostęp do subtelnych zakresów materii człowieka czy osobowości, do której zazwyczaj nie mamy dostępu. Natomiast do prawdziwej duchowości i do tej takiej, powiedzmy, fundamentalnej przemiany, która rzeczywiście sprawia, że idziemy taką ścieżką, która jest realnie ścieżką uwolnieniową, no to one tak, powiem szczerze, z własnego doświadczenia, niekoniecznie dopinają i mam nadzieję, że nikogo w tym momencie nie urażę, bo Tutaj nie chodzi o pewnego rodzaju, jakby to powiedzieć, wytykanie komuś czegokolwiek, tylko o zrozumienie szerszego procesu, w którym gdzieś tam jesteśmy, bo możemy sobie usiąść i na przykład na okoliczność zachowania pewnej poprawności politycznej nie krytykować, tak, czy nie przedstawiać pewnego stanowiska, czy powiedzmy nazywać pewnych rzeczy po imieniu. Natomiast to doprowadzi do tego, że przestrzeń, czyli powiedzmy to życie, prędzej czy później i tak nas postawi w obliczu takich zdarzeń, które będą korektą do tego typu przekonań. I prędzej czy później zostaniemy zmuszeni do tego, żeby zweryfikować swoje stanowisko. Więc jeżeli są w nas pewne już przeczucia czy odczucia, że coś tutaj się nie zgadza i że ten kierunek, w którym idziemy, jest nie do końca właściwy, to warto byłoby jakby zatrzymać się nad tymi odczuciami, wziąć je bardziej pod uwagę i jednak zadać sobie pytanie pod tytułem, czy może jednak jest coś ważnego, czego nie wiem, a o czym powinnam wiedzieć. I takim czymś według mnie jest właśnie kwestia prawdziwego celu i sensu bycia tutaj człowieka na tym świecie. Ponieważ cała polityka, całe życie społeczne, całe nasze jednostkowe życia w zasadzie są tak naprawdę temu celowi podporządkowane. A tym celem jest prawdziwa, głęboka i poważna duchowość, która odsyła człowieka do jego prawdziwego i do jego jakby takiego fundamentalnego wzorca, którego on dzisiaj po prostu nie realizuje z różnych przyczyn, ponieważ jego natura, czy powiedzmy pewne subtelne zakresy, na których funkcjonuje, zostały w pewien sposób, jakby to powiedzieć, obcięte, tak? Czy zmutowane, czy zniekształcone. I to, co nazywamy współczesną naturą człowieka, jest po prostu jedną z jej wariantów. To jest tak, że ludzie w aktualnym stanie bycia są tacy, jacy są, ale to nie jest powiedziane, że nie mogą być inni, tylko że i mogą być inni, wiem o tym, że mogą być. Natomiast, żeby to zrobić, jest potrzebna bardzo konkretna praca u podstaw. Czyli nie to, że wiemy, że jesteśmy uniwersalną jednością, ale pytanie jest takie, czy my to realnie odczuwamy i czy my to realnie realizujemy w swoich jakby konkretnych, prywatnych życiach. Druga sprawa jest taka, że to się odbywa na poziomie bardzo przyziemnych rzeczy. Dlatego, że prawdziwa duchowość, ona nie wyraża się w tym, że latamy sobie pod jakby różową chmurą albo gdzieś tam powiedzmy szpanujemy jakimiś supermocami, tylko tym, w jaki sposób odzywamy się, czy odnosimy do człowieka, który na przykład przed chwilą nas obraził.
Czy go rozumiemy, czy go przyjmujemy takim, jakim on jest? To jest prawdziwe chrześcijaństwo. Ono do tego się w zasadzie sprowadza. I takie były przekazy jego największych nauczycieli. I ci nauczyciele, oni również wiedzieli o tych różnych antropozoficznych, prawda, aspektach funkcjonowania człowieka, o którym dzisiaj oficjalne instytucje, które powołują się na tych chrześcijańskich nauczycieli, w zasadzie nie mówią. Natomiast tamci ludzie to wiedzieli, tak? Czy tamte istoty to wiedziały. I wbrew pozorom jeszcze w starożytności wiedza ludzka na temat pewnych właśnie sensowności i celowości życia na tym świecie była o wiele bardziej szeroka i duża niż człowieka współczesnego. Dzisiaj dryfujemy jak takie priony, które są po prostu ani związane z górą, ani z dołem i tak naprawdę są to puste, w pewien sposób można powiedzieć, takie kontenery, nośniki świadomości, które tak naprawdę niosą co, nawet same nie wiedzą co. Popadają w różnego rodzaju aberracje psychiczne, depresje, dziwne, prawda, nie wiem, zachowania, tak, wszelkiego rodzaju wypalenia, bezsensy, uzależniają się od różnych używek, które pozwalają im w pewien sposób uciec od tej pustki i od tego bólu wewnętrznego, który odczuwają podświadomie, a do którego nie mają świadomego dostępu. Moi drodzy, to nie da rady zbudować nowego społeczeństwa, jeżeli na przykład w takiej sytuacji byśmy wysadzili w powietrze banksterów i powiedzmy, nie wiem, cały Watykan, jak niektóre powiedzmy tutaj środowiska są przekonane, że najprawdopodobniej są przekonane, żeby tak było. I jeszcze osiedlimy się w ekowiosce i będziemy mieli darmowe źródła energii i tak naprawdę będziemy żyli w harmonii i wiecznej szczęśliwości. To tak nie działa. To jest ten sposób, że jeżeli nasz organizm ma pewne, jakby to powiedzieć, właściwości, tak społeczne, który przyciąga pewnego rodzaju zdarzenia, które jakby mają za zadanie uwypuklić, czy uzewnętrznić, czy wypłukać na zewnątrz pewne aberracje, które my po prostu w sobie nosimy, to umieszczenie nas w bardziej komfortowym środowisku zmieni tylko scenariusz, w jakim te aberracje będą się przejawiały. I prawdziwa mądrość i prawdziwa duchowość, ona tak naprawdę drąży bardzo głęboko właśnie w przyczyny, w fundamenty, w podświadomość, jeszcze nawet dalej, tak? Przyczyn, które sprawiają, że my jako ludzie produkujemy dookoła siebie taką, a nie inną rzeczywistość. To, co bardzo istotne, to to, że ta prawdziwa duchowość jest w zasadzie jedynym remedium na to, co się współcześnie dzieje.
I ponieważ dzisiaj jest tak, że nie ma żadnych instytucji, które cieszyłyby się w pewien sposób autorytetem albo zaufaniem na okoliczność posiadanego przez nich, powiedzmy, wiedzy, stanu świadomości, ich, powiedzmy, tak, uczestników czy członków, to tak naprawdę wszyscy jesteśmy zmuszeni poruszać się trochę po omacku. I w zasadzie dzisiejsze czasy do tego się sprowadzają i to jest ich taka immanentna cecha, ponieważ jest to trochę w ten sposób, że każdy z nas musi szukać na własną rękę i metodą prób i błędów znajdować to miejsce, które w danym momencie jest dla niego adekwatne. Ponieważ nawet jeżeli uczestniczymy w pewnych sytuacjach, które mogłyby wydawać się z pozoru, że nie są docelowe, tak, czy że nie są tymi miejscami, w których faktycznie możemy znaleźć tąże prawdziwą duchowość, to są one pewnymi stacjami pośrednimi, które nas do niej przybliżają. I teraz jest też taka sytuacja, że im więcej ludzi tą prawdziwą duchowość w sobie uruchomi, tak, którzy jakby będą służyli tak naprawdę temu porządkowi, tak, który jest związany z jej przejawianiem, tym tak naprawdę inni będą mieli krótszą drogę. Dlatego, że tutaj działa taki trochę efekt setnej małpy. Jeżeli jest jakaś grupa ludzi, która już pewne rzeczy przeszła i która praktykuje coś z powodzeniem i która daje temu wyraz swoją praktyczną, codzienną postawą, to w tej sytuacji reszta ma po prostu łatwiej, dlatego że są pewne skrypty dostępne, powiedzmy, że w zbiorowej podświadomości, które sprawiają, że one jakby mamy zostawione pewne ślady, tak, czy pewne tropy, po których jest nam gdzieś tam łatwiej. I aczkolwiek powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że nagrywając na przykład ten materiał, tak sobie się zastanawiam, bo powiem w ten sposób, że jeżeli chodzi o kwestie duchowe, to ludzie patrzą najczęściej w taki sposób, że o co tutaj generalnie chodzi, że tutaj Kościół katolicki czy jakikolwiek inny w zasadzie się tym zajmuje i widać, co on tak naprawdę tutaj z tym robi. I że mówiąc o takich kwestiach wyglądam, powiedzmy, że mało poważnie, tak? Być może w oczach innych ludzi. Natomiast takie mam odczucia po prostu gdzieś tam, powiedzmy, zebrane z tej całej przestrzeni takiej egzystencjalnej i z takiej jakby w relacji do pewnego rodzaju wzorca świadomości, który występuje na takiej powiedzmy przestrzeni takiej współczesnej, tak? Dlatego, że jeżeli właśnie chodzi o kwestię tych zakresów, to są z jednej strony zdominowane przez Kościół katolicki, a z drugiej strony przez, prawda, różnego rodzaju, jakby to powiedzieć, obszary tak zwane alternatywne, które jakby są trochę mało, znaczy mogą budzić społecznie troszeczkę mało, jakby to powiedzieć, odczucia bycia na serio, tak? Czy bycia czymś poważnym.
Natomiast to, na czym by mi tutaj zależało, i to pewnie już nieraz wspominałam i powtórzę po raz kolejny, że z mojego punktu widzenia bardzo istotne jest to, żeby tej duchowości, tej prawdziwej duchowości i jej jakby doniosłości, jej realnemu wpływu na to, co się dzieje, wpływowi na to, co się dzieje tutaj w związku z nią, na takim planie społecznym i politycznym i też jednostkowym, tak, przywrócić właściwe miejsce. Dlatego, że to jest fundament, z którego wszystko wypływa. I to jest fundament, który jeżeli jest jakby wyszczerbiony i który jeżeli jest niewłaściwie pojmowany, to powstają na jego kanwie różnego rodzaju naprawdę hydry, gorgony i różnego rodzaju inne nieciekawe potwory. I teraz powiem w ten sposób, że w tych filmach tutaj nie odsyłam do konkretnych rzeczy, w tych filmach, które są na kanale. Jeżeli ktoś chce bardziej wgryźć się w temat i zrozumieć, co rozumiem pod pojęciem prawdziwej, realnej i takiej poważnej duchowości, to zapraszam, żeby zapisać się na newsletter, do którego linka macie pod filmem. Tam umieszczając swojego maila dostaniecie linka do playlisty, na której zamieszczam takie filmy, które są trochę, no powiedzmy, no, mają charakter niepubliczny i które adresuję do tych, którzy faktycznie, powiedzmy, w jakimś sensie deklarują to, że chcą drążyć temat dalej, dlatego że tak naprawdę nie chciałabym po prostu się narzucać i nie chciałabym narzucać pewnych tematów za bardzo. W sensie takim, że jakkolwiek mam świadomość tego, że to są rzeczy poważne i że to są rzeczy niecierpiące zwłoki, to z drugiej strony tłoczenie komukolwiek czegokolwiek na siłę może tak naprawdę tylko dostarczyć, jakby to powiedzieć, zgrzytów, które są niepotrzebne, uważam. W sensie takim, że jeżeli można coś ominąć, nie ma takiej konieczności, żeby właśnie przez coś się jakoś bardzo mocno przebijać, to lepiej robić to spokojniej, łagodniej, wszystko w swoim czasie. I tak naprawdę, no powiedzmy, adresować te treści do tych, którzy faktycznie są nimi zainteresowani, którzy coś tam czują, przeczuwają i którzy chcieliby po prostu pracować w oparciu o coś, co jest realnie skuteczne. Niekoniecznie robiące aferę, niekoniecznie przynoszące chwałę, niekoniecznie przynoszące oglądalność, niekoniecznie przynoszące popularność, niekoniecznie będące czymś, czym można się powiedzmy pochwalić przed przyjaciółmi, tak, czy jakimiś tam innymi znajomymi, ale które mają realny i fundamentalny wpływ na to, co się dzieje dookoła, tak.
I podążanie taką ścieżką, ona faktycznie zmienia rzeczywistość, dlatego że zmienia nas samych. A ja tutaj cały czas znowu jak Katarynka powtarzam i to się nie zmieni, że żeby zmienić dookoła siebie rzeczywistość, to najpierw trzeba zmienić samego siebie. I dopiero powiedzmy ludzie, którzy sami siebie zmienili i którzy spotykają się w grupach, tak, ludzi, którzy jakby są na to samo ukierunkowani, oni dopiero mogą realnie dalej oddziaływać w takiej większej skali. Natomiast zawsze jest pytanie temu, jakiemu, jakby to powiedzieć, porządkowi magnetycznemu się tutaj służy. To jest kwestia fundamentalna. I właśnie o tym, o co generalnie chodzi z tymi porządkami magnetycznymi, o co chodzi w ogóle z całym sensem, z historią naszą tutaj funkcjonowania na tej planecie, w tym obszarze, na tej ziemi, tak, mówię w tych filmach, które są niepubliczne i zapraszam tych, którzy jeszcze się nie zapisali do tego, żeby to uczynić. No dobra, to chyba dzisiaj na tyle. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego materiału i do wyświetlenia wkrótce w następnych. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Pa!